Głęboki wdech i wydech. Mimo że niepokoi mnie ta cała sytuacja z koronawirusem, bo nie wiem, jak to będzie dalej wyglądało. To akceptuję to, co czuję i pozwalam sobie poczuć spokój w moim ciele. Mimo że okropne wiadomości o tym wirusie dochodzą do mnie z każdej strony i czuję się już totalnie zdezorientowana, to akceptuję to, jak się czuję i pozwalam swojemu ciału na relaks. Mimo że odczuwam niepokój w ciele. Denerwuję się. Akceptuję to, co czuję i pozwalam mojemu ciału uwolnić stres z każdym moim oddechem. Po punktach. Czuję niepokój. Boję się, jak to będzie dalej wyglądało. Te wszystkie informacje, jakie do mnie dochodzą. Sama już nie wiem, w co wierzyć, a w co nie. Czuję się zdezorientowana. To przerażenie innych ludzi. Ta panika wokół wpływa na to, jak się czuję. Moje ciało jest spięte. Jakby wyczekiwało na jakiś atak. Czuję całą sobą, jaki to stresujący ma na mnie wpływ.
Czuję, że ten strach wpływa na mój układ odpornościowy. I z jednej strony chcę uwolnić się od tego stresu, ale jakaś część mnie czuje, że właściwą reakcją na to wszystko, co dzieje się wokół, jest strach i panika. I powinnam się bać, abym nie wyszła na jakąś ignorantkę albo na jakąś osobę mało inteligentną, która nie umie połączyć faktów. Doceniam i szanuję tą część mnie, która próbuje zapewnić mi w ten sposób bezpieczeństwo. Ale może wystarczy, jeżeli będę uważna, jeżeli będę czujna i podejmę wszelkie środki ostrożności. Może to wystarczy? Pozwalam sobie być skoncentrowaną i równocześnie czuć spokój. Pozwalam sobie uwolnić ten stres. Pozwalam sobie uwolnić się od tego strachu. Akceptuję, że nie mogę mieć wszystkiego pod kontrolą. Więc decyduję się skupić na tym, co mogę kontrolować. Na tym, na co mam realny wpływ. I uwalniam potrzebę kontroli wszystkiego innego.
Słucham swojego serca. Rozszerzam swoją świadomość. Rozpuszczam strach miłością, bo wiem, że strach jeszcze nigdy nie wykreował niczego dobrego. Miłość natomiast zawsze. Pozwalam sobie się zrelaksować. Pozwalam mojemu umysłowi na przerwę. Od myślenia w kółko tylko o jednym. Pozwalam sobie myśleć klarownie. Pozwalam sobie myśleć logicznie. Pozwalam sobie na podejmowanie dobrych decyzji. Pozwalam sobie żyć chwilą obecną. Tu i teraz. I czuję się z tym w porządku. Kiedy jestem spokojna i bezpieczna. Gdy rozluźniam moje ciało. Wzmacniam mój układ odpornościowy. Akceptuję pozostały niepokój, który jest we mnie. I decyduję uwalniać go z każdym moim oddechem. Uwalniam strach z ciała. Z każdą jedną minutą opukiwania. Pozwalam sobie coraz bardziej się zrelaksować. A gdy moje ciało jest zrelaksowane, to łatwiej mi jest widzieć wszystko z innej perspektywy. Jestem uważna. Jestem roztropna. Zachowuję należytą ostrożność i jednocześnie zdrowy rozsądek. Jestem odpowiedzialna. Nawet jeśli jakaś część mnie Nie wierzę, że mój spokój w sekundę zmieni sytuację na całym świecie, to ja i tak wybieram spokój dla siebie. Wybieram dla siebie zdrowie. Wybieram dla siebie dobre samopoczucie. Wybieram dla siebie akceptację tego, co jest i jakie to jest. Wybieram dla siebie świadomość. Pozwalam sobie poczuć się szczęśliwą i wolną już teraz. Czuję się zrelaksowana. Czuję się bezpieczna. Czuję się spokojna. Odzyskuję pełną harmonię w moim ciele, w moim umyśle i w mojej duszy. Dziękuję Wszechświatowi, że dba o mnie. Dziękuję za moje zdrowie. I dziękuję za spokój w całym moim ciele. Głęboki wdech i długi wydech ustami. Kochani, życzę Wam dużo spokoju, bo zdrowie to już macie. Do zobaczenia.